Witam wszystkich moich obecnych subskrybentów i przyszłych. W maju w podobnej scenerii składaliśmy solara. Teraz przyszedł czas na rozebranie, przygotowanie go do zimy. Także skończył się okres darmowej, ciepłej wody. Wprawdzie już teraz musimy palić dziennie, więc woda jest ciepła, ale sprawdziło się to po raz kolejny, kolejny sezon, gdzie w lato praktycznie na palcach jednej ręki można było policzyć, gdzie wodę grzaliśmy, bo dużo było tak, że z fotowoltaiki też e, grzaliśmy wodę w takie pochmurne dni. Także dzisiaj rozbieramy. E, spuściłem wodę, e, tutaj odkręciłem korek, wszystko. Wczoraj potężne mrozy przyszły. Będę odkręcał rury. Teraz wszystkie zapakuję do skrzynek. No i, i czekamy na wiosnę, gdzie znowu będziemy składać. Także zapraszam na relację.
Idzie des, idzie des, idzie ciekawica. Idzie des, idzie des, idzie ciekawica.
Pierwsza rura zdemontowana.
Uleje usiece, uleje usiece, Jalicku malica.
Nie lej dysu, nie lej, bo ci tu nie trzeba. Nie lej dysu, nie lej, bo ci tu nie trzeba. Łobędź góry lasy, łobędź lasy góry, łobędź góry lasy, nawróć się do nieba. Łobędź góry lasy, łobędź lasy góry, łobędź góry lasy, nawróć się do nieba.
Idzie dystyk z doła, ja się nie łodzioła. Idzie dystyk z doła, ja się nie łodzioła. Ino za paseckę, ino za paseckę, ino za paseckę, bo się nie spodziała. Ino za paseckę, ino za paseckę, ino za paseckę, bo się nie spodziała.
Idzie des, idzie des, stanął na dolinie. Idzie des, idzie des, stanął na
Tak jeszcze gwoli informacji, bo zaraz po składaniu pod filmem było dużo relacji takich, że żeby tego nie rozbierać na zimę, że nie ma takiej potrzeby. Zobaczcie, tu jest taka dziurka. Woda, która się tutaj skrapla, wpływa sobie do, do tego kubeczka. Zamraża się to wszystko i potrafi odmrozić tutaj tą, tą końcówkę. No i na wiosnę możemy mieć rurę rozszczelnioną. A te rury, e, skończył się trzeci sezon ich pracy, zdrowiutkie, nic im nie ma, także funkcjonują.
Idzie des, idzie des, idzie ciekawica. Idzie des, idzie des, idzie ciekawica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicku malica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicku malica.
Nie lej, dysu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Nie lej, dysu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Łobędź góry lasy, łobędź lasy góry, łobędź góry lasy, nawróć się do nieba. Łobędź góry lasy, łobędź lasy góry, łobędź góry lasy, nawróć się do nieba.
Tak, wszystkie te gumeczki, osłonki, plastiki, wszystko zbieramy, chowiemy, nie zostawiamy nic na zimę, bo tak jak wcześniej mówiłem, mróz swoje zrobi.
Stoła, ja się nie łodzioła.
Idzie wystysoła, ja się nie łodzioła. I no to paseckę, i no to paseckę, no to paseckę, bo się nie spodziewała. I no to paseckę, i no to paseckę, no to paseckę, bo się nie spodziewała.
Demontujemy rurę zasilającą. To wszystko, jak widzicie, to jest jedna śrubka gdzieś i już jest demontowane. Proszę. Kubeczek do zabezpieczenia zaworu. Obłożymy to wszystko styropianem i mamy na zimę zabezpieczone. No i tyle po pracy. Jeszcze to będzie owinięte streczem, ale muszę sobie skoczyć, bo nie mam streczu. Muszę pojechać kupić, poobijać. Tyle pracy. I ktoś się tak naskarży, o, bo po co to robić, bo po co to robić. Ale tak jak mówię, spokojnie, bez żadnego stresu, bez niczego. Czekam na wiosnę. Na wiosnę zakładam i znowu funkcjonuje. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego. Widzimy się za tydzień. Jak się komuś podobało, proszę łapkę w górę, subskrypcję kanału. Jak zawsze. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Hej!